Dzień dobry, sobota dziesiątego lutego. U nas na dworze, powiem Wam, dzisiaj zaskoczenie wielkie, błękitne niebo. Świeci słońce, jest naprawdę pięknie. Nie wiem jaka temperatura, sprawdzimy. O, całe jedenaście stopni, więc, więc jak na tą porę roku to jest naprawdę ciepło. A tu proszę, przygotowane składniki. Awokado, czyli na śniadanie się wpadnie guacamole, już zbiorę się za robotę. E, tu przygotowane śniadanie dla króliczków. Panowie sobie pochrupią trochę zielonego. Ale zanim śniadanko, to jeszcze Wam pokażę dzieło Marzenki. Proszę bardzo, to jest jej praca przez, no wyjazd można powiedzieć. Tak sobie nasztrykowała, że powstanie chyba z tego taka serwetka i na tym stole nawet będzie bardzo ładnie wyglądała. No mnie się osobiście podoba. Jak wiecie, od dłuższego czasu lubię takie formy. Także taka serwetka powstała. Panowie już proszę bardzo, róbcie w klatce przygotowany do snu chyba. George tak samo, na, na razie o śniadanku nie myślą, ale panowie chodźcie. No, są chętni? George na razie cisza, róbcie. Chodź, chodź. Ojej, trzeba się wyciągnąć, chodź. Ojej, no, dobra, śniadanko będzie. Mmm, pychotka. A ja wam powiem, że króliczki się ostatnio bardzo tak wycwaniły i nie jedzą tych łodyg, tylko jedzą wyłącznie listki pietruszki, no i to drobne z koperku. Takie dwa cwaniaki. No, takie chrupanko teraz. Ja biorę się za guacamole. Wam życzę miłego weekendu, miłej soboty. Widzimy się za chwilę, jak będzie wszystko już gotowe. Guacamole już prawie gotowe. Wystarczy tylko wszystko ładnie wymieszać, wszystkie składniki. Marzenka, dzień dobry. Marzenka nas nie słyszy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Nie mówię, Marzenka, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, sorry, bo ja montuję teraz i e, jak mi tutaj czosnkiem zapachniało.
I Marzenka nie słyszy. Tak, bo tu jest też czosnek, tu są same dobre rzeczy, tylko zamiast kolendry, słuchajcie, dzisiaj jest pietruszka, bo nikt kolendry nie było, no i można wymienić jak najbardziej.
Ale można. Dla mnie nawet lepiej.
Ale czemu kolendra daje taki fajny posmak?
No tak, tak. No jeszcze się nie przekonałam do kolendry.
Pokaz... Nie? Pokazywałem twoje dzieło.
Żarcisz?
No, bardzo ładnie.
To nie, tego się nie pokazuje, to jeszcze nie jest koniec. Ja to...
A to już nie jest koniec do, do połączenia i tyle?
Nie no, ja to teraz muszę połączyć, ja to muszę wykrochmalić, bo to wygląda takie, wiecie, jakby... O.
No, jakie no, ale ładne i na stolik idealne.
No, także spoko, jeszcze trochę musicie poczekać, jak będzie efekt końcowy. Właśnie, tylko zastanawiam się ostatnio, właśnie zastanawiam się, jak wykrochmalić taką serwetkę yy, wykonaną na szydełku. Yy, muszę to wyprać i potem to wykrochmalić, ale właśnie muszę obczaić, jak, jak to zrobić, jaki krochmal, co wpłynie, czy, czy inaczej. Potem to się suszy, wiruje, nie wiem, nie wiem, muszę...
Moja babcia robiła krochmal na mące ziemniaczanej.
No wiem, kartoflana, nie?
No.
Natomiast no teraz już są gotowe takie krochmale, ale muszę po prostu obczaić, jak, jak to zrobić po kolei.
Nawet do pralki jest taki krochmal.
Jak to zrobić po kolei, bo ona musi być sztywna, nie? Ta serwetka. No to nie może być taki flaps, nie? <laughs> Także o, jak wiecie, to piszcie tutaj. Także na pewno coś sobie do siebie.
A na Wielkanoc do koszyczka.
Nie, ona jest za duża, no to musiała mieć taki kosz.
No kupimy wielki kosz.
<laughs> Jasne, z jedną kiełbasą.
Nie, no tam spokojnie, no da się coś znaleźć. A tu proszę bardzo, guacamole gotowe. Teraz zrobię grzanki. Będzie bułka, będzie chleb, bo już niestety, niestety już nie ma tyle bułek, tylko jedna się ostała. Ale z chlebem też jest bardzo dobre. Jak byliśmy na wyjeździe, jadłem na chlebie takie, grza-, takie robione grzanki z chleba, takie pyszne. Przepis na nasze guacamole znajdziecie u nas, także zapraszam. Dam wam potem informację co i jak. Jest naprawdę szybkie w zrobieniu, pyszne i bardzo zdrowe. Dobra, ja robię grzanki i widzimy się później. I tak się prezentuje dzisiejsze śniadanie. Grzanki z guacamole, do tego pomidor, awokado i pietruszka zamiast kolendry, ale też to jest spoko zamiennik, także bierzemy się za jedzenie smacznego. Poranna kawa już wypita. Poranna, słuchajcie, pierwsza dochodzi, ale dobra, niech będzie. I piszecie odnośnie tych serwetek. No i w sumie o tym to nie wiedziałem, że najlepiej taką serwetkę nakrochmalić, a następnie położyć na jakimś większym kawałku styropianu i szpileczkami odpowiednio ponaciągać, żeby nadać konkretny kształt. No i w sumie to ma sens, bo jak ją tak nakrochmalimy, czy jak to się tam mówi, i po prostu ona tak się wysuszy, to będzie jedno wielkie kiepskie sprawa.
No to też jestem w szoku, bo ja nie mam styropianu teraz i co?
A styropian to się zorganizuje.
Dobra, no to jest to, ale jak to zrobić?
<clears throat>
To namoczyć w tym krochmalu i co?
No tak, na, namoczyć w tym krochmalu, no i potem delikatnie szpileczkami sobie tak, po kolei, nie, nie, no na każdy byś musiała potem, no żeby ładny kształt dać.
Tu szpileczka, tu szpileczka, tu szpileczka. Co? A jak moja...
Niektórzy pisali, że nawet y, babcie tak robiły, że na pergaminie
Matko, to się załatwiło.
kładły, a niektórzy pisali, że babcie robiły coś takiego, że na desce kładły pergamin, tam był odpowiedni kształt wyrysowany, kładły tą serwetkę i no i te szpileczki w ten, tą Deskę.
W deskę? Ale to trudniej wbić.
No bo wiesz, kiedyś styropianu nie było.
To myślę, że łatwiej styropian.
No wygodniej, dużo praktyczniej.
Yy, wygodniej, praktycznie, tylko tak, yy, styropianu nie mam, szpilki mam, ale nie aż tyle, żeby...
No to trzeba kupić styropian taki w budowlanym, bo on jest taki fajnie gęsty, twardy.
Wiem. Ale sobie robotę zrobiłam. Myślałam, że to będzie trochę prościej, ale żeby był efekt, to trzeba jednak w to pójść.
No bo widzisz, to jest takie delikatne. Jak to się na krochmali.
Bo szczerze mówiąc, to też na razie takiego kształtu nie ma. No gdzieś tam nie, ale tu są jeszcze jakieś takie pojedyncze, widzicie, te różyczki i faktycznie jak to...
No i zobacz, teraz wszystko musisz tu ponapinać.
O, zobacz, jak widzisz? O, i ten wzór od razu in...
Ale nie możesz kwadratu <laughs> zrobić.
Ja wiem, nie o to chodzi, bo ja teraz tak, wiesz, pokazowo, tylko poglądowo, ale jak tak naciągnę, to zobacz, od razu ten wzór się robi, a tak, no to...
Czyli widzisz, usztrykowanie tego to jest połowa sukcesu, a druga połowa sukcesu, no to odpowiednie wykrochmalenie tego.
Ale tak, y, ja na pewno się tym y, zajmę, na pewno tego tak nie zostawię. No fajnie, że piszecie, bardzo dziękuję, bo dla mnie to jest nowość, ja nie wiedziałabym, jak się za to zabrać, a tak przynajmniej wiem, że muszę to, styropian to jest dobry pomysł, szpilki i jeszcze właśnie to, ten, ten krochmal, ługa czy coś tam.
No bo szkoda roboty. A krochmal to różny. Na, nie, niektórzy piszą, że bardzo polecają zrobić samemu, jest dużo mocniejszy.
Mhm, a to też musicie napisać proporcje i tak dalej, no sorry, to jak już idziemy, to na całość, nie?
No widzisz, jak się wyrobiłaś?
<laughs> Naprawdę.
A ja nawet nie wiem, aha, bo tego się nie da tak, żeby to w każdym oddzielnie wykrochmalić, a potem to zszyć dopiero, nie.
Nie, nie, bo ja muszę najpierw połączyć te elementy, a dopiero potem, no bo jak wykrochmalę i zacznę łączyć, no to ja to po, połamię ten krochmal, czy tam jak, jak to powiedzieć, nie?
No to się zam... Nie, słuchajcie, ta, ta serwetka to będzie, nie będzie szło dotykać.
Ja cię kręcę, no naprawdę.
Ej, a można na głowę zrobić coś takiego?
Można różne czepki i tak dalej, no wiesz w ogóle.
Jak Marzenka się nam rozwinie, to jeszcze będzie z tego robił jakieś ciuchy.
Ale wiesz, jakieś ładne narzutki, ale przecież w Koniakowie czy tam gdzie to robią normalnie stringi koronkowe, chociaż ja stringi to nie, ale bo mi niewygodnie jest.
Bielizny robią.
Natomiast no jest bielizna koronkowa jak najbardziej, także, ale to nie są moje klimaty. Ja zostanę przy, na razie przy serwetkach.
Ale bielizny się chyba nie krochmali, nie?
<laughs>
<laughs> Bo by było za sztywno.
Wiesz, taka zbroja, nie?
Dobra, no to tutaj się robi. Kawa już dopita, śniadanie zjedzone, a my powoli będziemy się wybierać na urodziny. Chociaż jeszcze trochę czasu zostało.
Nie, no jeszcze chwila, ty już byś chciał, wiesz, od południa urodzinkować.
Ja wiem. Znaczy... A wiecie, o której Marzena mówi? Odkąd wstałem, że się wybieramy na urodziny.
No dobrze.
Żebym się sprężył.
No bo ty masz takie, wiesz, potem e, o, langzam obsuwy, no.
Ja też mam fryzurę a la Langsam, ale dobra. Ojuju, co tu się dzieje w tej kuchni?
Dobra, także, e, no, do dzieła.
Michasia mi tu teraz mówi, że George, słuchajcie, wrócił do swojej bazy, a mianowicie pod łóżko.
I on tu gdzieś podobno siedzi. George, a tu jest króliczek. Moment, ja słuchajcie, wejdę. O, widzicie go? To jest jego baza. Dawno go tu nie było, prawda, panie George'uś? No, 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 dobrze, dobrze. Nerwowy. No bo wiecie. Oj, muszę wstać. Królik ogólnie nie lubi, jak się go, że tak powiem, namierza w bazie, bo to jest wtedy do niego bardzo niewygodne. Tak mu jakoś na psychice, wiecie, ciąży. A ja, zanim jeszcze wyjdziemy, biorę się za prysznic, ponieważ tak średnio raz na dwa trzy tygodnie teraz wlewam ten środek do udrażniania rur i powiem Wam, że w ogóle nie muszę demontować tej kratki, żeby tam to wszystko czyścić. Bardzo dobrze to się sprawdza. Jeszcze przy okazji też udrożnię umywalkę, bo wiadomo, to tam potem się lubi przypychać, a tak na bieżąco to wtedy elegancko czyści i jest święty spokój. Tu jak zawsze powiem Wam, był taki problem, że tak średnio po dwóch miesiącach woda już nie chciała spływać, robiły się, wiecie, wszystko mi się tu wylewało. A teraz jest idealnie, wszystko ładnie spływa, czyściutko, sprawnie, zatem biorę się za czyszczenie tego. Przy okazji, póki co mamy taki patencik taśmą, bo słuchawka spadła, pękła i leci woda, więc trzeba kupić nową słuchawkę, co też będę musiał uczynić, oby tylko ten patencik chwilowy nie z nami nie zagościł na dłużej. Także trzeba kupić słuchawkę, bo woda leci, wiecie, wszędzie po suficie takim cieniutkim strumykiem, tam ciśnienie niezłe jest i po prostu to wywala. No jak jest ta taśma, to wiadomo, jest trochę lepiej, aczkolwiek woda sobie zawsze gdzieś znajdzie jakąś drogę awaryjną i wyjdzie. Dobra, biorę się za łazienkę, potem się ogarniamy i jedziemy na urodziny, tak jak już było mówione. W takiej odsłonie dawno już mnie nie było widać w koszuli. Święto narodowe, że się tak wyrażę. A Marzenka w pięknej, pięknej sukni. Za chwilę Wam pokażę Marzenkę. Także my się wybieramy. Idziemy. Nie no, ja dawno nie byłem w koszuli. Ostatnio chyba jak byliśmy w teatrze, to w tamtym roku było.
No, widzisz, no.
No, powiem Wam. A Michaśka jaka od, odstrzelona.
Szczęście. Imprezkę idziemy, nie?
Proszę, Marzenka.
Znaczy ja ostatnio lubię w ogóle w sukienkach i często je zakładam. Są dla mnie wygodne.
Ale jeszcze opaska dzisiaj.
Opaskę zapodałam sobie, bo ach, takie wiecie, jak nie wiecie, co z włosami <laughs> zrobić, to zakładacie opaskę. Ale wzięłam akurat, tak mi nawet pasuje do, w sensie, że taki kolor zbliżony do tego wzoru, ale tu zupełnie y, każda pasowała, i beżowa, i czarna, i tak dalej.
Mm.
Także idziemy.
Zielona.
Nie, zielona nie.
No. My się wybieramy. Ja włosy jakie są, takie są. Zawsze idealne, że tak powiem. Dobra. Ale ja wam powiem, jaki mi się się urodził pomysł. Jak chyba wszyscy w Polsce już słyszeli, czy też nie, może nie słyszeliście.
W tym roku na Tłusty Czwartek pojawiły się złote pączki. Bardzo limitowana seria, coś takiego. sto złotych taki pączek z nadzieniem szafranowym. I ja, słuchajcie, tak się myślę, myślę, a czemu by nie zrobić złotej baby wielkanocnej?
Ben.
Przepis na babę wielkanocną chyba już wszyscy znają, co nas obserwują, ale ja muszę przerwać.
Wow.
Proszę bardzo, jak Michasia odstawiona, no po prostu... Matko, ja to do ciebie teraz nie pasuję, muszę y, chyba frak założyć. No. Nie? Proszę bardzo, o proszę, jaka pięknie Michaśka wygląda. Mm, rewelacja. Jak ta złota baba. I słuchajcie, wpadłem na taki genialny pomysł, żeby zrobić na taki nasz przepis. No wiecie, y, złoto jadalne można sobie kupić w internecie, w płatkach. Takie formatki są różnego rodzaju. I pomyślałem, żeby nagrać złotą babę wielkanocną. Czemu nie? Ale tym razem wymyśliłem sobie, żeby to miało ręce i nogi, no bo przepis na babę już jest, no to co za problem pokryć złotem. Żeby podać całkowity koszt tej baby i ile razy ta baba przekroczy koszt pączków, złotych pączków, bo to jest ciekawe. Za pączka zapłacicie sto złotych.
No ale wiesz, one były nadziewane szafranowym y, takim kremem, to też jest.
No a nasza baba jest nadziewana czym? Niczym, ale co tam jest?
Orzeszkami.
Tam są pyszne rodzyny, skórka pomarańczowa, po prostu taka jest.
Bakalie, nie?
Dobra, także przepis się pojawi już w marcu, no bo święta wiadomo, pod koniec marca. Także przepis w marcu, wyczekujcie. Pojawi. Złoto już jest kupione. Złoto już słuchajcie, kupiłem. Płatki złota, ładne formatki. Jak przyjdą, to wam pokażę. A teraz co? Wybieram się, bo Marzena już mnie goni. Marek, ubieraj się. No to się ubieram, nie?
No, bo jesteś w niedoczasie.
No wiem, jak zwykle w wielkiej rozsypce, nawet zegarek jeszcze nie zapięty. Jak widać, niebo się zachmurzyło, chociaż słońce próbuje się przebić, ale na termometrze, powiem wam, dwanaście stopni pokazuje, czyli dokładnie tak, jak zapowiadano w prognozach pogody, że będzie ciepły weekend. No i widzicie, taka niespodzianka i powiem szczerze, że jak wyszedłem na dwór, matko, to powietrze pachnie już taką wiosną, nie? No i teraz pytanie, czy zima przyjdzie, czy zima raczej już nie przyjdzie? No to jest pytanie, powiem wam. Bo święta Wielkanocne za pasem i fajnie, bo gdyby już były wiosenne, nie? A nie zimowe. Bo w zimowej odsłonie to tak trochę słabo, no ale co zrobicie? Jestem bardzo ciekawy, jakie będą święta Wielkanocne, ale póki co jest naprawdę piękna pogoda. Ciekawe, jak będzie jutro, pojutrze. Może to się utrzyma. Słyszałem w ogóle, że w Zakopanem yy, mówią, że pomimo wysokich temperatur, bo tam też dzisiaj dziesięć stopni Celsjusza, śnieg się ma utrzymać aż do końca lutego na stokach. No ciekawe. Jakie piękne deserki, powiem wam, obłędne, jak zwykle.
Zasiedliśmy. <laughs> Nie no i zobacz, ten jest inny i ten w słoiczku też jest inny.
Tak, ten jest jakiś kremem.
Także jak, wiesz, no faktycznie trzeba by było wrzucić dwa.
Mm, serniczek. Także takie cuda dzisiaj wpadną, jeszcze będzie torcik, także elegancko, smacznego.
Mhm.
Ale właśnie przepis miał być na takie deserki i jakoś nie było jeszcze, Marzenko.
Te deserki monoporcje takie fajne, no one są przecudowne. Jak to kusi?
Było miło, ale się skończyło.
No ale długo się posiedziało.
Wracamy do domu. No, słuchajcie, no tak to już jest, nie? Mało co mnie widać, bo ciemno. Ale jedziemy jeszcze zatankować auto przy okazji, bo po drodze...
Ale u Ani to my mamy standard, że tak długo jesteśmy, nie?
Tak, to już jest norma, powiem wam. I tak dzisiaj krótko, bo przed północą. A wiecie, że skoki są?
No, zawsze jest fajnie. No właśnie.
Po pierwszej serii Polacy pierwsi. Drudzy, przepraszam.
Drudzy.
Drudzy, żeby nie było. <clears throat> Także skoki też wpadły, jedziemy zatankować. Dobra, połączę się z wami, jak będzie trochę więcej światła, bo jak na razie to mnie tylko słychać, a nie widać. Chyba że jest, teraz się przełączyła kamera i trochę widać światła, jedziemy zatankować. Ciekawe, po ile paliwo jest.
Zaraz zobaczymy.
Tu było zawsze też najtańsze, nie? Jedno za... A patrz, autobusy tankują, ty. sześć piętnaście.
Mhm. To może my nie zatankujemy teraz.
Czemu zatankujemy? Auto już się tankuje, ale powiem wam, że pierwszy raz się spotykam z taką sytuacją, żeby na stacji paliw było aż tyle aut, żeby w ogóle były autobusy podmiejskie. Nie wiem, może to o tych godzinach zawsze tankują, a my w sumie tak no rzadko tankujemy przed północą. Nie wiem, myślałem, że zawsze, że takie autobusy mają swoją bazę i tam na bazie jest y, stacja paliw, tak przynajmniej było kiedyś, nie? Wiecie, jeszcze za dinozaurów, no ale dobra. Tak jak mówiłem, sześć piętnaście paliwo, czyli cena ok, bo jak wracaliśmy z Zakopanego, to nawet to było po pięć, po pięć nie, była po sześć pięćdziesiąt dziewięć, o, benzyna w niektórych częściach. Dobra, to tankujemy i jedziemy do domu, do Króliczków. Zatankowane i słuchajcie, jeszcze taka miła, miłe spotkanie na stacji. Nasz były uczeń.
Tak?
No, nagle ktoś za mną stoi i mówi mi dobry wieczór.
Mhm, to miło.
No miło.
Proszę, jaki świat jest mały.
Tak, świat jest mały, jedziemy do domu. Chłodno. Nie, chociaż nie ile stopni? dziesięć.
Dziesięć.
Uuu, to powiem wam, ta godzina dziesięć stopni na plusie, no to jutro to chyba z piętnaście będzie, Marzenko.
No, zapowiadają, nie? Że ma być.
Kosmos. O, to jak tu ładnie jasno, nie? Ale za chwilę wszystko pryśnie, zrobi się ciemno, klimatycznie. Jak widać za mną wróciliśmy już do domu, a Marzenka, słuchajcie, pierwsze co zrobiła, pilocik poleciała i proszę bardzo, skoki załączone. Szwajcaria, Szwajcar teraz akurat skacze. I co wyskoczył? Coś tam wyskoczył, dobra. Także Marzenka teraz będzie śledziła. Polska na którym miejscu, Marzenko?
Chyba trzeci.
Czyli dobrze, była, ale była na drugim.
No spoko.
Spoko, jeszcze jest szansa. Dobra, my się z wami żegnamy, życzymy miłego, bardziej już miłej nocy, bo już jest uh, po północy. Także do jutra, widzimy się, no do południa gdzieś coś tam. Także dobranoc.